Cześć, z tej strony Michał z Publigo i przybywam do Ciebie z bardzo fajną informacją. Otóż pracujemy właśnie nad nową wersją koszyka, którą możesz zobaczyć teraz na ekranie. Prace są już niemalże na ukończeniu. Zresztą zapraszam Cię na taką mini, szybką prezentację, jak to wygląda i o co w ogóle w tym chodzi. Więc jeżeli kojarzysz, jak wygląda koszyk zakupowy w Publigo, nie wiem, czy zdajesz sobie z tego sprawę, że są dostępne dwie wersje. Taki typowy e-commerce'owy koszyk, typowy, taki, który możesz spotkać chociażby w rozwiązaniach typu WooCommerce. No jest to dosyć mało optymalny koszyk, ze względu na to, że on obsługuje po prostu bardzo uniwersalne rozwiązania. Czyli sklepy internetowe, gdzie trzeba dodawać coś do koszyka, trzeba tam jakieś różne kody, wysyłki itd., itd. Drugi rodzaj koszyka w Publigo to jest koszyk, który kiedyś nazywaliśmy eksperymentalnym. W tym momencie to jest koszyk tak zwany neutralny i to już jest bardziej zoptymalizowany do zastosowań przy sprzedaży produktów cyfrowych. Natomiast to, co teraz widzisz, to już jest takie dedykowane rozwiązanie pod skuteczną sprzedaż produktów cyfrowych. Tak naprawdę to już nie jest koszyk sam w sobie, to już jest taki mini landing page z opcją zamówienia produktu. Zauważ, że tutaj po lewej stronie mamy lewą i prawą stronę. Po lewej stronie w zasadzie masz ofertę, tutaj akurat przykładowego kursu podstaw marketingu. Widzisz cenę promocyjną akurat, tak? Widzisz, jaka była cena przed promocją, cenę netto. Widzisz tutaj zasady płatności, czyli jest to płatność jednorazowa. Gdyby to była płatność na przykład miesięczna, tutaj byłaby odpowiednia adnotacja oraz widzisz również spełnienie wymogu stawianego przez Omnibusa. Tutaj mamy ofertę, a po prawej stronie, tak jak mówiłem, formularz zamówienia. Formularz jest oczywiście krótki, tutaj nawet można to imię usunąć, natomiast to jest standardowe w Publigo, że można te pola sobie włączać, wyłączać. Tutaj jest również faktura, też bardzo prosty formularz, który pozwala Ci szybko pobrać dane do firmy. Zobaczmy, jak to wygląda. O, dane pobrane, można je edytować, natomiast one są pobrane z GUS-u, więc są prawidłowe, więc nie trzeba tego ruszać. Tutaj mamy jakiś upsell. I teraz też właśnie chciałem Ci pokazać coś bardzo ciekawego, bo pokazuję Ci koszyk, który jest landing page'em. No dobrze, no ale nadal Publigo pozwala Ci zamawiać więcej niż jedną rzecz naraz. Nadal jesteśmy jednak pewnym rodzajem sklepu. Więc powiedzmy, że chcesz sobie dołożyć konsultację. I w tym momencie koszyk wygląda już bardziej tradycyjnie. Zauważ, że ta oferta już zniknęła i teraz widzisz, co masz w koszyku. Możesz sobie te pozycje również usuwać. W momencie, kiedy usunę tę pozycję, wracam do poprzedniej wersji. Możemy też zrobić inny eksperyment.
Tu mamy bardzo, bardzo prostą ofertę. Zauważ, tutaj nie jest ustawiony ani obrazek, ani nic takiego, dlatego to wygląda bardzo, bardzo prosto. Tutaj nie ma również w ogóle opisanej oferty. Natomiast jest to również ciekawe podejście, ciekawy case. Także trwają ostatnie testy, wypatruj aktualizacji Publigo, bo ten koszyk pojawi się już wkrótce. Będzie trzeba go samemu aktywować, nie będzie on domyślnie aktywny, ale o wszystkim oczywiście będziemy informować. Cześć!